Ostatnio byłem świadkiem takiej rozmowy w elektromarkecie, gdzie jakieś małżeństwo, mniej więcej w wieku zbliżonym do mojego, nie zdradzę więcej, zapytało sprzedawcę o konkretne telewizory, po prostu o konkretną półkę cenową. I bardzo mnie zastanowiło to, że powiedzieli, że najbardziej interesuje ich Samsung i chcą, żeby był nowy. No cóż, popatrzyłem na te nowe Samsungi i muszę Wam o nich coś powiedzieć. Ubiegłoroczna Q80 to był naprawdę ciekawy telewizor i sensownie wyceniony i nie dziwi mnie to, że on znalazł miejsce tak wielu, nie tylko polskich domów. Ale na 25 rok pojawia się następca i właśnie z tym następcą pojawia się też kilka problemów, które moim zdaniem, no cóż, są trochę zbyt przesadnie nadmuchane. Muszę się Wam na wstępie do czegoś przyznać, bo tuż przed testowaniem Q8F przez kilka tygodni oglądałem taką średnią półkę, no tak, OLEDa od LG. I to jest mój telewizor, z którego korzystam na co dzień. Mój, to jest słowo klucz, z nim w ogóle związana jest bardzo ciekawa historia i sporo takich fajnych emocji, które pojawiły się bardzo niespodziewanie, ale to jest temat na osobny film. Natomiast tutaj wracamy do Samsunga. Wyobraźcie sobie, że musicie sięgnąć po QLEDa, który nie cieszy się dobrymi opiniami na samym wstępie, a przede wszystkim o którym w polskim internecie jest cichutko i po prostu ta cisza zwiastuje raczej, no cóż, że produkt jest delikatnie mówiąc średni. No właśnie, ale najzabawniejsze jest to, że po prostu ten Samsung za te pieniądze trudno, żeby więcej od niego oczekiwać. Poza jedną rzeczą, zdradzam ją na samym początku. 60 Hz. No właśnie, na żadnym ze złączy ten sprzęt nie obsługuje 120 Hz, wszędzie jest 60, 50 łamane przez 60. Dziękujemy, do widzenia. No właśnie, w tym momencie gamerzy podejrzewam, że przestają oglądać to nagranie i szukają innego sprzętu i powiem im, że będziecie mieli rację, więc jeżeli chcecie kupić telewizor tylko i wyłącznie do grania, albo taki, który głównie będzie służył do grania, to nie jest ten adres, ale cała reszta, zwłaszcza te osoby, które lubią oglądać zwykłą telewizję, jakąś kablówę, które lubią oglądać jakieś streamingi, zostańcie. Po prostu warto. Samsung Q8F to telewizor, który ma stanowić taką solidną średnią półkę na 25 rok w świecie Samsunga i podejrzewam, że samo to, że to jest Samsung, to już W zasadzie sprzeda ten telewizor wielu osobom. Nie będzie mnie to dziwiło, bo gdybym sam był w jakiś sposób przywiązany do tego ekosystemu Samsunga, gdzie można nawet przejąć sterowanie przez smartfona, przez smartwatcha, łączyć to wszystko w smart home, no to ja to absolutnie rozumiem i to jest bardzo fajna idea. Więc tutaj Samsungowcy na pewno takim łakomym okiem spojrzą na ten telewizor, no bo on jest też sensownie wyceniony. 3,5 tysiąca złotych na start, jak na urządzenie nowe, to jest cena do przełknięcia, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale mam bardzo duże nadzieję, że ten telewizor troszeczkę stanieje, bo gdyby on kosztował delikatnie bliżej tych 3000 niż 3,5, wtedy trudno będzie się przyczepić do tych 60 Hz, do tych nieszczęsnych 60 Hz, ale cała reszta, a zwłaszcza to, że ten QLED, Samsung nas przyzwyczaił do QLEDów, które są niezwykle żywe, które są tak angażujące, te kolory są tak intensywne, że trudno się od nich oderwać. I tutaj to znajdziemy. Do tego sprzęt ma certyfikat kolorów od Pantona. Tak, to już jest bardzo fajna rekomendacja, bo ta marka nie szafuje tym certyfikatem na prawo i lewo i wydaje mi się, że z ostatnich, które mogłyby się pochwalić właśnie przejściem tych testów Pantona, to będzie Motka, to będzie Samsung, więc widzimy, że to są takie urządzenia raczej z tej solidnej półki i tutaj to dopieszczenie kolorów po prostu widać. Ale dobra, ja bym chciał, żebyśmy bardziej razem popatrzyli, jak ten telewizor odtwarza różne treści. W tle ja o nim będę opowiadał, a chciałbym, żebyście sami ocenili to, jak on ten obraz wyświetla, bo moim zdaniem było to coś, co nawet w zestawieniu z tym OLED-em, na którym ja codziennie oglądam jakieś streamingi przede wszystkim, no to ten telewizor mocno nie odstaje. I to jest coś takiego, co powoduje, że w pewnym momencie zaczynasz myśleć, że ta cisza o tym modelu jest podejrzana. Samsung w Q8F stawia przede wszystkim takie cztery główne ścieżki rozwoju i będzie to procesor AI Q4, z nim związana jest bardzo ciekawa sprawa. Po drugie, 100% natężenie kolorów właśnie certyfikowane przez Pantona. Po trzecie, obudowa. Obudowa tak, Air Slim, czyli coś, co powoduje, że ten telewizor jest niezwykle smukły, że łatwo go zawiesić na ścianie, ale też, uwaga, bardzo mi się spodobało to, że możemy sami rozstawiać sobie, regulować szerokość tych nóżek, na których telewizor stoi, jeżeli zdecydujemy się go postawić, dzięki czemu na przykład łatwiej będzie upchnąć pod nim soundbara. No i oczywiście One Tizen, czyli nowy ekosystem odświeżony, który, uwaga, według Samsunga ma zapewnić nam do 7 lat wsparcia i aktualizacji. I to myślę, że to jest jedną z kluczowych cech, które spowoduje, że wiele osób, nie tylko Samsungowców, sięgnie po to urządzenie, no bo aktualizacje kojarzą nam się z bezpieczeństwem i stabilnością oprogramowania. Na pokładzie nie zabrakło oczywiście asystenta głosowego, do tego znajdziemy tutaj tryb AI, który pozwala nam adaptacyjnie dostosowywać obraz i dźwięk.
A raczej powinienem powiedzieć, że sam adaptacyjnie to robi. Mamy także dźwięk przestrzenny, który jest dopasowany do treści przestrzeni i to jest coś niesamowitego, bo do tego mamy tutaj opcję połączenia tego dźwięku płynącego z telewizora z dźwiękiem soundbara również od marki Samsung. Jest to bardzo ciekawa kwestia, która sprawia, że ta muzyka naprawdę może nas zachwycić. Jeżeli jesteście ciekawi, za co odpowiada ten procesor, odpowiedź jest bardzo prosta. Przede wszystkim za przetwarzanie i skalowanie obrazu. Tak. Chodzi o to, żebyśmy oglądając źródło, nawet w gorszej jakości, przecież nie każdy z nas wykupuje sobie streaming od razu w 4K, tylko chcemy czasami troszkę zaoszczędzić, żeby jednak móc cieszyć się tym obrazem zeskalowanym do 4K. I z tym Samsung radzi sobie wyśmienicie, bo jakość obrazu, jaką tutaj znajdziemy, jest po prostu świetna. I jest to podstawowa kwestia, przynajmniej z mojego punktu widzenia, która powoduje, że ten telewizor jest warty uwagi. Oczywiście, jeżeli nie będziemy mówili o jakimś hardkorowym gamingu, bo tutaj pamiętajmy 60 Hz, to będzie coś, co nas ograniczy, natomiast cała reszta, odwzorowanie ruchu, plus natężenie kolorów, plus quantum dot sprawia, że ten obraz jest po prostu kapitalny. I nawet śmiałbym powiedzieć, że Samsung troszeczkę przystopował, jeżeli chodzi o to słynną cukierkowość i kolorystykę. I że ta kolorystyka jest troszeczkę bardziej delikatna i naturalna. Ona owszem, ma w sobie cały czas ten pastelowy taki nastrój. Tak, ale on jest troszeczkę ograniczony i taki bardziej strawny, tak bym to określił. Jedno słowo na temat brzmienia, bo to brzmienie jest tutaj naprawdę ciekawe. Ja chciałbym Wam przed zakończeniem samego filmiku taki fragment tego, jak ten telewizor gra samodzielnie też zaprezentować. Natomiast teraz powiem tylko w dwóch zdaniach, że mamy tutaj Q-Symphony, czyli coś, o czym wspomniałem, harmonijne brzmienie soundbara i telewizora. Do tego znajdziemy wirtualny dźwięk przestrzenny, dźwięk podążający za obiektem i coś, co ja bardzo, ale to bardzo polubiłem, czyli aktywny wzmacniacz głosu. Jest to fajna funkcja, która pozwala cieszyć się filmem wtedy, kiedy oglądamy go w nocy, kiedy nie chcemy, żeby te efekty dźwiękowe, czasem bardzo głośne, za głośne, po prostu mogły obudzić kogoś w drugim pokoju, albo na przykład wkurzać sąsiada, albo też samym nam przeszkadzać nie aż tak, jak powinno to przeszkadzać podczas nocnego seansu. Więc tutaj ta funkcja wzmocnienia dialogu działa naprawdę bardzo sympatycznie. Testowałem model 55-calowy, gdzie częstotliwość to 60 Hz, rozdzielczość oczywiście 4K. Jeżeli chodzi o procesor, mamy AI Q4, jeżeli chodzi o HDR, znajdziemy tutaj Quantum HDR z plusem, HDR10 z plusem również jest. Inteligentne skalowanie jak najbardziej działa bardzo dobrze, upłynnianie ruchu również. Wzmacniacz kontrastu, microdimming, kontrast, dual LED kontrast. To wszystko powoduje, że do obrazu naprawdę trudno się przyczepić, ale uwaga, jednym słowem nie znajdziemy tutaj local dimmingu. No właśnie, jeżeli szukacie telewizora, który będzie sobie dobrze radził w tych ciemnych scenach i po prostu przygasi ekran tam, gdzie to jest niezbędne, To nie jest ten adres, musicie szukać dalej. Na szczęście nie zabrakło tutaj inteligentnej kalibracji i trybu Filmmaker Mode, który w moim przypadku wielokrotnie ratował sytuację, zwłaszcza w czasie tych wieczornych seansów. Jak sprawuje się nowa odsłona Tizena? Moim zdaniem bardzo dobrze. System działa po prostu sprawnie, szybko, responsywnie. Możemy doinstalować to, co chcemy. Nie ma problemu z korzystaniem z takich popularnych streamingów, z których sam korzystam. Bardzo podobało mi się to, jak można łatwo zmieniać ustawienia i szybko przechodzić do różnych trybów. No i ten nieszczęsny tryb gamingowy też tutaj znajdziemy. Pojawia się na dole ekranu dedykowane menu, które pozwala nam szybko sterować tym, co w trybie gier powinno być najistotniejsze. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym, żebyście przez chwilę posłuchali, jak brzmi ten telewizor, bo to jest bardzo ciekawa sprawa i moim zdaniem jest to jeden z nielicznych sprzętów, no może poza podobnie wycenionymi albo nawet tańszymi urządzeniami Sharpa, który po prostu dobrze gra sam siebie. Sprawdźcie zresztą sami. Ja byłem bardzo zaskoczony. Dlaczego? Dlatego, że w porównaniu do modelu ubiegłorocznego tutaj troszeczkę skastrowano urządzenie z mocy. No właśnie, więc spodziewałem się, że ten dźwięk będzie po prostu taki bardziej przytłumiony i mizerniejszy. Nic z tych rzeczy. Jeżeli chodzi o oglądanie w takim typowym mieszkaniu, w salonie około 20 metrów, jest naprawdę bardzo dobrze. I to brzmienie jest mocno naturalne, tak bym to określił. Ono potrafi dodać troszeczkę takiego basu, ale najbardziej podoba mi się w nim to właśnie, że jest przestrzenne, to, że bardzo dobrze sprawdza się przy kinie i to, że bez większego problemu i bez bólu uszu, jaki zdarza się przy wielu innych sprzętach, można słuchać na nim muzyki, chociażby z YouTube'a. Tutaj za dźwięk absolutne brawa. Samsung Q8F, czyli ten model na 25 rok, moim zdaniem to jest taki solidny i bezpieczny pewniak. Po prostu coś, co dla osób niekoniecznie chcących wychodzić poza ekosystem Samsunga, będzie wyborem zapewniającym wiele lat takiej bezproblemowej pracy. No i bardzo mi się podoba to, że mam tutaj żywy obraz, fajny dźwięk. I ja bym się właśnie nie miał za bardzo czepić do tego, co mnie głównie interesuje jako kinomana albo osobę, która od czasu do czasu obejrzy sobie, nie wiem, jakiś koncert na YouTubie. Tutaj naprawdę jest okej. Z drugiej strony muszę się przyznać, że nie gram. No właśnie, bo jeżeli bym grał i jeżeli bym wcześniej rozsmakował się w 120 Hz, a nie w tych 60, które tutaj znajdziemy, to trochę pewnie by mi to przeszkadzało. Natomiast tutaj z perspektywy nie gamera absolutnie było mi obojętne, czy to jest 60, czy 120, bo po prostu tej różnicy nie odczuwałem i do tego się ewidentnie po prostu chciałbym przyznać, tak żeby to mocno wybrzmiało. Więc jeżeli Wy również używalibyście tego telewizora do tego, żeby on cieszył Was podczas oglądania filmów, streamingu, telewizji, czy jakichś serwisów, gdzie będziecie sobie oglądali i słuchali koncertów, nie widzę tutaj żadnych zagrożeń, bo to jest telewizor, który potrafi zaskoczyć bardzo dobrą jakością obrazu.
I tutaj chciałbym, żeby mocno też wybrzmiało to, że wcześniej przez dłuższy czas korzystałem tylko z OLEDa i obawiałem się tej przesiadki na QLEDa. No właśnie. I naprawdę ona nie jest tak mocno bolesna, jak się spodziewałem. W zasadzie za dnia to doceniłem QLEDa i w pewnym momencie się rozmarzyłem, że ale by było cudownie mieć dwa telewizory, tego Samsunga, żeby korzystać z niego w dzień, chociaż niekoniecznie tego, ale coś powiedzmy z podobnej póły. Natomiast na noc tak OLEDa. I to byłoby idealne połączenie, bo 500 nitów jasności, takiej szczytowej, jakiej znajdziemy w tym Samsungu, ono w dzień sprawdza się świetnie. W połączeniu z Quantum Dotem to jest naprawdę poezja, jakkolwiek by nie było jasno na dworze. Oczywiście o ile telewizor nie stoi bezpośrednio naprzeciwko okna, gdzie mamy duże nasłonecznienie, ten obraz jest zawsze świetny. Więc tutaj dla osób, które lubią oglądać telewizję w dzień, jest to bardzo dobry wybór i trudno byłoby wskazać takiego tańszego OLEDa, który mógłby z tym konkurować, więc te QLEDy wcale nie były na takiej straconej pozycji, trzeba wyważyć swoje potrzeby. Ja mam delikatny niedosyt, jeżeli chodzi o AI, dlatego że to AI, tutaj spodziewałbym się, że ono jakoś bardziej spektakularnie zadziała, a ono działa w bardzo zbliżony sposób, jak na przykład ubiegłoroczne Samsungi potrafiły skalować ten obraz. Nie widziałem tu jakiejś takiej przepaści, no ale już wtedy ten obraz był bardzo dobry, więc też trudno oczekiwać jakiegoś niesamowitego przeskoku. Bardziej bym się zainteresował tym, jaki jest potencjał tego procesora, tego przetwarzania i tych funkcji, które on jest zdolny, mówiąc kolokwialnie, uciągnąć. Jeżeli szukacie sprzętu, który będzie rokował na najbliższe kilka lat, jeżeli szukacie sprzętu, który będzie bezpieczny, no bo tutaj to deklarowanie przez Samsunga 7 lat wsparcia, moim zdaniem to jest taka solidna karta. No i jeżeli nie będą przeszkadzały Wam ograniczenia w postaci 60 Hz, to uważam, że to jest jeden z takich bardzo bezpiecznych wyborów w tej półce cenowej. Ale czekajcie, żeby on delikatnie z tych 3500 troszeczkę zszedł w okolice 3300 chociażby. Wtedy będzie naprawdę trudno się do czegoś przyczepić. Dzięki serdeczne za obejrzenie nagrania. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę o komentarze. Oczywiście, jeżeli nagranie w czymkolwiek Wam pomogło, to proszę o lajka, proszę o subskrypcję. Widzimy się już niebawem.